We Wrocławiu. Dobry wieczór, kochani Wrocławianie. Dla wszystkich Wrocławia. Dla wszystkich przed ekranami telewizorów. Najlepsze życzenia. Dla Wrocławia, dla Polski, dla Polaków w kraju i za granicą. Dla wszystkich młodych Polaków, którzy są ogromną szansą dla nas. Wszystkich Państwa bardzo serdecznie całuję. Happy New Year, Happy New Year. All the brave you. Szczęśliwego Nowego Roku, kochani! Niech to będzie dobry rok, spokojny, szczęśliwy! Niech wam świecą szczęśliwe gwiazdy i małe i duże! Dziękujemy za te piękne życzenia grupie Rival naszym aniołom!